Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Daniel i jego kuźnia drukarek 3D. Zeskanuj kod QR lub kliknij w link w opisie filmu, aby odwiedzić jego sklep. Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Miała być dzisiaj druga część o paragonach i fakturach, a, ale stwierdziłem, ktoś tam napisał, czy, czy, że, że jednak nie wytrzymacie do, do nie wiadomo kiedy, hmm, ponieważ obiecałem, że w niedzielę zamiast Wrax będzie herezja, ale jeszcze w następny weekend ma być kontynuacja herezji, o, znaczy nie herezji, tylko Wrax, ostatni odcinek epilogu. Tak więc, no to w środku tygodnia. Herezja Dorna. Jak wygląda alternatywna historia Prymarchów? Ponieważ generalnie z założenia jest tak, że wszyscy ci lojaliści w obecnym, w herezji Horusa, wszyscy lojaliści w herezji Dorna okazują się być heretykami i zdrajcami, a wszyscy, wszyscy w herezji Horusa, którzy są zdrajcami, tutaj okazują się lojalistami. Tak więc jak to wygląda? To pomysł dość ciekawy, posłuchajcie. Kiedy Horus wymknął się spod intrygi mrocznych potęg, zaczęły one szukać nowego materiału na arcyzdrajce. Bogowie Chaosu byli co prawda w stanie obrócić przeciwko Imperatorowi wszystkich jego synów, jednak jednogłośnie wybrali do tej roli Rogala Dorna. Krył się w nim bowiem potencjał do sprowadzenia Imperium oraz Imperatora na kolana, a dodatkowo na krótko przed wyprawą Horusa Luperkala na Dywina został skrzywdzony w sposób, który mroczne potęgi były w stanie wykorzystać. Mianując Horusa mistrzem wojny, imperator jednocześnie nakazał Rogalowi i jego imperialnym pięściom powrót na terre i lepienie pierogów i rogali. Eee, znaczy wiadomo o co chodzi. Oficjalnie siódmy legion miał być od, e, od tej pory odpowiedzialny za ufortyfikowanie układu SOL, serca imperium, jednak zarówno jego bracia, jak i sam Dorn oraz niemal wszyscy ich synowie zadawali sobie to samo jedno pytanie: czy to mogła być kara? Początkowo nie przychodziło to imperialnym pięściom, nie przechodziło przez myśl, Zostaliśmy wywyższeni, powtarzali sobie, jednak to nie oni, a Wilki Luny oraz szesnaście innych legionów ich braci poszerzało granice imperium, zdobywając chwałę, odnosząc wielkie zwycięstwa i budując imperium tak, jak zostali do tego powołani, brocząc we krwi wrogów ludzkości. Im pozostało jedynie słuchanie plotek i wieści z szerokiej galaktyki i układanie cegiełka na cegiełce. Inne legiony widziały sytuację imperialnych pięści nieco inaczej. Nieprzyjemne żarty na temat wycofania legionu Dorna z walki w Wielkiej Krucjacie budziły w jego marynarzch gniew i zachęcały ich do jeszcze głębszej izolacji od innych legionów. Sam Dorn nie był głuchy na przytyki wobec siebie i swojego legionu. Pewnego dnia, kiedy po wielu godzinach pracy mógł w końcu odpocząć, zaczął rozmyślać. Jego myśli krążyły wokół sytuacji, w której się znalazł, zaczął żałować, że to właśnie jego imperator wybrał do pełnienia tego zaszczytnego w cudzysłowie zadania. Zastanawiał się, dlaczego imperator nie mógł wybrać perturabo i jego żelaznych pięści? Czyżby zdaniem imperatora walczyli le lepiej niż jego imperialne pięści? Dlaczego? No na pewno. Dlaczego to Horus został wywyższony, podczas gdy on został odesłany na terre? Nagle Rogal zdał sobie sprawę, że na wspomnienie Horusa poczuł bolesne ukłucie zazdrości i bardzo bolesny ból tyłka i od razu zmienił nastawienie. Nie chciał być zazdrosny o własnego brata, a jednak nie był w stanie nie myśleć o tym właśnie w taki sposób. Szukając sposobu, no, sposobu na uciszenie swoich przykrych myśli, Rogald Dorn zwrócił się w kierunku terapii przy pomocy słynnej w jego legionie rękawicy bólu czyli wiadomo pięść, wiadomo gdzie wsadzana jednak zazdrość zawsze powracała. W miarę podnoszenia mocy artefaktu i coraz bardziej przedłużających się sesji medytacyjnych z rękawicą, Złe myśli przestały opuszczać go choćby na chwilę, a jego ciało zaczęło przyzwyczajać się i odparniać na ból. Slanesz nie lubi. Ostatecznie ból zaczął kojarzyć mu się przyjemnie. Otóż Slanesz lubi. Musiał być naprawdę potężny, skoro był w stanie wytrzymać tak potworne katusze. Z pewnością był potężniejszy niż uważał jego ojciec, potężniejszy niż Horus, a być może i nawet, kto wie. Ostatecznie umysł Rogala Dorna został wypaczony i wypalony przez fizyczne i psychiczne doznania. Doświadczony przez niego w czasie jego medytacji z rękawicą bólu. Gdyby nie ten szczególny artefakt, rujnujące moce nigdy nie byłyby w stanie dotrzeć do umysłu, na no albo właściwie dupy, prymarchy, który stale przebywał bardzo blisko anatemy. Na wszystko przychodzi jednak odpowiedni czas, a mroczne siły wiedziały, że to nie rękawica bólu, a sam rogal Dorn otworzył swój umysł na ich działalność. Wykorzystując jego poczucie krzywdy oraz zazdrość, bogowie chaosu zawładnęli jego umysłem i duszą. Nie mogąc jednak porozumieć się w kwestii tego, któremu z bogów chaosu Dorn miałby służyć, rujnujące moce uznały, iż będzie on najwyższym czempionem chaosu niepodzielnego. Oczywiście droga do jego zepsucia nie była krótka, a Rogal nie został arcyzdrajcą z dnia na dzień, jednak na przestrzeni mijających dni, spędzonych z rękawicą. Prymarcha imperialnych pięści zaczął rozmyślać, w jaki sposób mógłby zmienić swoje przeznaczenie, dochodząc do coraz mroczniejszych wniosków i ze zdumieniem odkrywając, iż wcale się ich nie lęka, podobnie jak nie czuje już dłużej wstrętu przed zazdrością wobec swego brata. Najprawdopodobniej nie był on bowiem jedynym niezadowolonym z wyboru imperatora Prymarką był tego niemal pewien. W chwili wywyższenia Horusa widział zazdrość w oczach Lionel Johnsona, Znając dumę robuta Guillimana, on również zapewne zastanawiał się, dlaczego nie padło właśnie na niego. Sanguinius od zawsze był nazywany złotym synem imperatora, a jednak to nie on został mistrzem wojny i musiał to odczuć. Jednocześnie, znając swoich braci, wiedział, że przynajmniej kilku z nich niezbyt się tym przejęło. Vulcan, Jagataj oraz Magnus nie mieli tak wielkich ambicji. Co ciekawe, najszczęśliwszy z wyboru imperatora był nie sam Horus, a Angron. Prymarcha Pożeraczy Światów, najstarszy i najwierniejszy przyjaciel Horusa. Angron był bardzo honorowym wojownikiem i Rogal nigdy nie zniżyłby się do ubliżania mu, jednak często zachowywał się jak ślepy, pozbawiony ambicji głupiec. Rogal zaczął rozmyślać nad swoimi możliwościami, chcąc odbudować marniejące z dnia na dzień relacje między nim a resztą prymarchów. Zaraz zdał sobie sprawę, że aby móc pewnego dnia wykorzystać swoją wiedzę na ich temat, musiał przypomnieć sobie ich historię. I tak oto dochodzimy do historii e, alternatywnej, Angrona. Zgodnie ze spekulum historiale, pióra Karpinusa, dzieła będącego zbiorem informacji na temat wczesnych lat życia Angrona, młody Prymarcha został wychowany w środowisku pełnym przemocy, jednak nigdy nie pozwolił jej na zawładnięcie sobą. Wykradziony przez rujnujące moce malutki Angron, został wyrzucony z osnowy na nienazwanej planecie. Kiedy go odnaleziono, leżał otoczony ciałami uzbrojonych bandytów. Wszechobecnej plagi tego regionu, planety, został przygarnięty przez lokalnych mieszkańców, nakarmiony i ubrany, a następnie, zgodnie z, tradyc z tradycją, zaprzedany w niewolę, w czasie której miał odpłacić się swoim dobroczyńcom za opiekę. Biorąc pod uwagę, że już w wieku trzech lat znacznie przewyższał nawet najwyższych gwardzistów, został zaprzęgnięty w szeregi gladiatorów. Od tamtej pory Angron walczył na małych arenach, gdzie był zmuszany do odbierania życia podobnym sobie nieszczęśnikom. Władcy planety wykorzystywali te spektakle do karmienia swoich poddanych rozrywką i odwracania ich uwagi od prawdziwych problemów, takich jak bieda i panujący głód. To wielkie, te wielkie, dobrze zorganizowane widowiska służyły także jako wiecznie żywe przypomnienie o tym, jaki los czeka buntowników. Prymarcha szybko zbudował sobie silną reputację, jednak wraz z nią budziła się w nim coraz większa frustracja, której dawał upust w trakcie walk. Widząc i uwielbiając go jego nienaturalną brutalność, Lud jego planety nazwał go Angronem. Imperator stworzył go jednak do czegoś większego niż bezmyślnego zdobywania kolejnych czaszek swoich wrogów. Imię Angron zdecydowanie nie definiowało jego złożonej osobowości. Angron brzydził się faktem, iż on i jego przyjaciele są zmuszani do walki między sobą ku uciesze swoich władców i skandującego ich imiona tłumu. Gorsze od tego były jedynie fizyczne i psychiczne okaleczenia, które miały sprawić, że walki z ich udziałem miały być jeszcze bardziej widowiskowe. Implanty czy też zamiana kończyn na haki i ostrza to była codzienność tysięcy wojowników. Angron dostrzegał w tym próbę odebrania jego zniewolonym braciom jedynej rzeczy, jaka im w życiu pozostała godności. Najgorsze z tego wszystkiego były jednak wszczepiane bezpośrednio do mózgu chipy agresji, które zamieniały walczących w bezmyślne agresywne bestie. Jednak po przeprowadzeniu tej operacji na samym Angronie jego umysł pozostał przejrzysty, a on sam skupił się tylko na jednym celu: ucieczce. W jego wypadku implanty nie zadziałały tak jak miały zadziałać, nie odebrały mu bowiem zdrowego rozsądku. Po dziś dzień imperialni historycy spierają się na temat tego, czy była to wina implantującego primarcha chirurga, czy być może była to jedynie objawiona część geniuszu imperatora. Mury jego więzienia były wysokie, a jego strażnicy uzbrojeni po zęby, jednak wykorzystując swój naturalny talent wojownika oraz przywódcy ludzi, primarcha znalazł sposób w czasie jednej z masowych imprez w samym środku, w samym ogniu walki grupowej, na umówiony sygnał gladiatorzy przestali walczyć między sobą, a zamiast tego zwrócili broń w stronę strażników. Dzięki przywództwu Angrona niewolnicy szybko zdobyli kontrolę nad areną przy minimalnych stratach, jednak rozlew krwi, jaki nastąpił chwilę później, wstrząsnął nim do szczętu. Czując, że wolność jest na wyciągnięcie ręki, wielu kamratów Angrona straciło nad sobą panowanie i rozpoczęło prawdziwą rzeź, nie tylko na swoich ciemiężycielach, Bowiem gdy ostatni strażnicy uciekli, oszalali od głodu krwi, gladiatorzy powrócili do walki między sobą, porzucając myśl o ucieczce. W ślepej furii część jego braci zaczęła atakować nawet niewinnych, starających się ujść z życiem ludzi. Koniec końców, armia niewolników uciekła z miasta, jednak bez swoich berserkerskich braci, którym przeznaczona była śmierć na arenie. Tamtego dnia Angron pojął, że bez żelaznej dyscypliny oraz silnej samokontroli wszyscy ocalali gladiatorzy podzieliliby los swoich dzikich braci. Widok ich oczu nabiegłych krwią na chwilę przed skróceniem im cierpienia sprawiły, że tamtego dnia Angron poprzysiągł sobie, iż zrobi wszystko, byleby pewnego dnia nie podzielić ich losu. Kiedy gladiatorzy zaszyli się w dzikiej, pozbawionej władców górskiej krainie, władcy ich miasta zgromadzili się i ustalili, że należy zwerbować armię najemników, która byłaby w stanie ukarać buntowników. Angron i jego bracia z łatwością otoczyli i rozbili zbyt pewnych siebie i kiepsko zdyscyplinowanych żołnierzy, Odebrali im broń oraz zapasy pożywienia, a następnie odesłali jednego z nich z powrotem do miasta. Ten jeden ocalały żołnierz miał być krwawym ostrzeżeniem mówiącym ich dawnym panom, by ci już nigdy więcej ich nie szukali. Jednak wieści o ucieczce Angrona dotarły także do innych miasta, koniec końców, do innych gladiatorów, wśród których już wkrótce zaczęły narastać niepokoje, których władcy planety nie mogli zignorować. Bojąc się ogólnoplanetarnego buntu i przestając dostrzegać w Angronie jedynie prostego gladiatora, w góry, do kryjówki buntowników, wysłano armię liczącą 100 tysięcy wojowników. W walce z tak licznym wrogiem, jedyną opcją Angrona było zaprowadzenie, było zaprowadzenie swoich ludzi w jeszcze wyższe partie gór, licząc na odnalezienie jakiegoś strategicznie położonego miejsca którym mogliby się bronić w nieskończoność. Jednak dotarłszy na szczyt Fedan Mor, Angron zdał sobie sprawę, iż nie mają już dokąd uciec. Od czasu utraty swoich prymarchów, imperator nie czekał bezczynnie na cud. Prowadzony swoimi niezrównanymi psionicznymi wizjami, mistrz ludzkości zaczął przeczesywać galaktykę w poszukiwaniu swoich synów. W chwili, gdy Angron przygotowywał się na swoje ostatnie starcie, na orbitę jego planety dotarły okręty imperialnej ekspedycji z imperatorem i Horusem Luperkalem na pokładzie. Nie chcąc ryzykować śmiercią swojego syna, imperator nakazał teleportowanie Angrona na pokład swojego okrętu, jednak Horus odradził mu to. Sam był wojownikiem i wiedział, że ściągnięcie dowódcy z pola bitwy, podczas gdy jego ludzie giną w cierpieniu, będzie dla niego niemożliwe do zaakceptowania, nie mówiąc już w ogóle o tym, iż zamiast radosnego zjednoczenia się ze swoim ojcem, Angron może być sam od samego początku wrogo do niego nastawiony. Horus przekonał ojca, że istniał lepszy sposób. Kiedy więc następnego dnia słońce wzeszło nad Fedan Mor, armia mistrzów niewolników stanęła nie tylko przed gladiatorami Angrona, ale i przed kosmicznymi marines z Legionu Wilków Luny. W starciu z tak wielką potęgą, wroga armia została rozbita i zmuszona do panicznej ucieczki. Kiedy wszelkie działania wojenne zostały zakończone, Angron podszedł do swego ojca i uklęknął, dostrzegając niezaprzeczalną więź między nimi i szanując jego prawdziwą szlachetność. Dowiedziawszy się, co stało się na szczycie Fedan Mor, kasta rządząca planetą bez słowa abdykowała, niewolnictwo zniesiono, a sama planeta szybko stała się nowym nabytkiem imperium, znanym z honorowych, niezrównanych w walce wojowników. Horus wziął Angrona pod swoje skrzydło, ucząc go o wszystkich aspektach funkcjonowania imperium, czyniąc to był w stanie rozwiać wątpliwości swego brata, który bał się, iż przysięgając imperatorowi lojalność, zamienił jedną niewolę na drugą. Chorus pozwolił mu zrozumieć, że imperator nie był jedynie kolejnym władcą niewolników, który chciał, aby Angron walczył ku jego uciesze z przelewanej przez niego krwi. Od czasu ich pierwszego spotkania na Fedal mor. Angron przeszedł długą drogę, a stała obecność korusa i jego wilków Luny dała mu do zrozumienia, że nie wszystkie implanty są tak złe jak ten wszczepiony w jego mózg, który odebrał mu część człowieczeństwa. Jako świadek kilku starć wilków Luny z wrogami Imperium, Angron zrozumiał, że implanty były jedynie narzędziami, kiedy, które podnosiły e, efektywność wojowników. Co więcej, dzięki silnej samokontroli, w przypadku implantów nie było się czego bać. Koniec końców, kiedy do sił wilków Luny dołączyli Marines z XII legionu, Angron był gotowy, by przejąć nad nimi dowodzenie. Prymarcha nigdy nie zapomniał o swoich starych przyjaciołach. Jego kamraci, dawni niewolnicy, stali się pierwszymi astarte z jego legionu, którzy nie, nie wywodzili się z tery. Czipy agresji zostały odrzucone jako narzędzia opresji, a legion został poświęcony czczeniu honoru wojownika, żelaznej dyscyplinie oraz samokontroli. Berserkerska Furia. Została odrzucona w mroczną przeszłość jako dziedzictwo niewolnictwa, na które już nikt nigdy nie pozwoli. Poświęcony chwale imperium i imperatora, XIII legion miał stać się kowalem własnego losu. Niektóre aspekty jego przeszłości, jak choćby sposób, w jaki nazywano jego braci niewolników, przeszły do tradycji i zostały podtrzymane przez Angrona i wykorzystane w propagandowym pokazie jako coś, o czym jego synowie mają zawsze pamiętać i z czym mają zawsze walczyć. Dawno temu na arenach ich niewolniczego świata Mistrzowie niewolników nazywali ich pożeraczami światów, co miało na celu uświadomienie ludowi ich planety, jak wielkim widowiskiem są ich walki. Z tego powodu, ku zaskoczeniu swoich dawnych kamratów, Angron wykorzystał tę nazwę do stałego przypominania swoim synom o ciemności, w obliczu której zawsze muszą być gotowi do walki. Od tamtej pory XII legion miał nazywać się pożeraczami światów. I kończymy dzisiejszy drugi odcinek. Herezji, Dorna, jak widzicie, Angron to prawie już owieczki może pasać, taki się zrobił, to łagodny i w ogóle i tak dalej, i tak dalej. W następnym odcinku będzie o Fulgrinie, tak więc również będzie ciekawie, ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj i słyszymy się kiedyś tam, trzymajcie się, cześć. Wejdź na patronite i wesprzyj projekt.